Siema wszystkim, tutaj Kaczorek i tutaj jest Kaczorek właśnie i chciałbym wam zaprezentować fajną pułapkę, która jest łatwa do wykonania. Teraz wam zaprezentuję tą pułapkę na tym kurczaczku, który jest niewinny, ale za coś musi iść do więzienia, ponieważ nie zniósł mi jajka i z tego jajka nie wylęgło się małe kaczątko. Więc teraz musi iść do więzienia, więc ta seria polega na tym, żeby, za, żeby wam zaprezentować fajne pułapki i łatwe, żeby jakieś noby nie umiały zrobić. Więc teraz wam zaprezentuję, jak ta pułapka działa. I biedny kurczaczek właśnie teraz jest w pułapce i ma bana. Tak, niestety. Żeby oczywiście ją uwolnić, musimy tam rozwalić płytkę naciskową. Ale to jest niemożliwe, na, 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 na niektórych serwerach to działa, a niektórych na, nie działa, ponieważ zależy od pluginów i tak dalej. I tak dalej. Wystarczy tutaj drzwi postawić tak, żeby po prostu jak wskazówki zegara, po prostu tak, wiecie, tak zrobić jakoś, no, tak jak wskazówki zegara, czyli jakoś tak, tak. No wiecie, o co chodzi, nie? Zaraz wam zresztą to zaprezentuję. Nie wiem, czemu mam notebooka, notebooka, notebo-, notebloka y, w kieszeni. I nie mam, czemu mam trzy para sponi. Sponi, naprawdę kaczorek. A dobra, nieważne. E, tutaj jest kaczątko. Tak. Teraz je pozostawimy i dajemy się w inne miejsce. Tutaj oczywiście robimy próbę. E, idziemy na pustynię, ponieważ tam raczej nam nic nie zagraża. Weźmiemy sobie tylko jakiś przedmiot. Albo nie, my będziemy przedmiotem i zobaczymy, jak to na to wyjdzie, więc postawiamy płytkę, czyli Pressure Plus. Nieważne. I stawiamy to tak. O, źle, sorry. To musi iść w tą stronę. O Jezus. O jest, dobra. Więc ustawiamy tak drzwi i... O, sorry, to, to źle, to źle, bo to musi być tak. I teraz nam się zamykają drzwi i nie możemy wyjść. I ten gracz jest uwięziony przez jakiś czas, bo... Oczywiście, jak będzie head admin, to oczywiście to zablokuje. Możemy jeszcze trolla zrobić i możemy jeszcze tutaj postawić T T, żeby, żeby koleś nie ucieknął. Wiecie, o co chodzi? Pewnie, pewnie jakiś koleś tutaj złapie się i pewnie powędruje do klateczki. E, oczywiście możemy to zrobić na serwerach, ale teraz nie będę z tym kombinował, ponieważ jeżeli ktoś chciałby wyjść z tej klatki, to po, po prostu Hadron mi postawi tutaj jakieś takie, wiecie, ale żeby nie s-, ale żeby, trzeba dodać plugin, żeby ta osoba stamtąd nie wyszła. E, ponieważ jak ktoś naciśnie przy-, przypadkowo i ta osoba wyjdzie, ponieważ ta zostanie osoba bana, jeżeli ktoś tego. Oczywiście znam sposób na wyjście z tej, z tej patrzcie, oczywiście trzeba iść wprost i wyjść po prostu, a żeby, żeby kogoś z tego, to trzeba po prostu tutaj otworzyć. E, więc to było na tyle. E, teraz chciałbym, e, zaprosić was na mojego vloga. Tak, zapraszam was na mojego vloga, który linka znajdziecie w opisie filmu. Sorry, że byłem zawstydzony, po prostu pierwszy vlog to każdy był zawstydzony. Kupiłem sobie kamerkę, więc będzie, będą jakieś odcinki z kamerką oczywiście. I T P, i T D. Patrzcie, ile mam F P S-ów. I teraz jak słyszycie, jest fajny dubstep, po prostu brr, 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 brr. I jest zaturbiście, po prostu taki dubstep lubię. Jak możecie mi wysyłać linki, e, do takich dubstepów, właśnie takie wyturbiaste są. E, Okej, więc to było na tyle. Pożegnam się w klatce. Okej, więc myślę, że się podobał ten poradnik, jak zrobić pułapkę łatwą i sko-, z, z nieskomplikowanymi przyrządami. Więc ja się z wami żegnam, MsKaczorekk, pa!